Bum. Pukajcie, a będzie wam otworzone. Idiotów z bejsbolami chyba nigdy nie zabraknie. Chyba czeka nas rozwiązanie siłowe. Któż by chciał opuszczać piekielne otchłanie? Grzeczny diabełek. Zaraz wrócę, tylko się jeszcze trochę rozejrzę.
Ależ oczywiście, mamy przed sobą całą wieczność. Proszę się nie śpieszyć.
Nie płaciłem podatków.
W zasadzie to nie grzech, a zasługa. Ale skoro już tu jesteś...
Płaciłem podatki.
Głupota to grzech ciężki. Sala czeka.
Pobierałem podatki.
<laughs> Cudownie! Esencja zła. Krystaliczna postać grzechu. Specjalna sala dla V I P-ów.
Widok cudowny, rozczulający i ślinopędny, ale nawet smoczy żołądek nie potrafi trawić kamieni. Wyglądają bardzo smacznie, ale są z polakierowanego drewna. Chociaż banan mógłby się komuś przydać. Mają bardzo fantazyjne kształty, ale nie wiem, do czego mogłyby służyć. Co dwa rogi to nie jeden, co róg i pół to nie jeden. I trochę to dziwnie brzmi, ale wrzątek ostudził pewnie niejednego grzesznika. Widać na nich lata intensywnej pracy. Dla dobra ludzkości rzecz jasna. Podręczny zestaw każdego szanującego się poszukiwacza wrażeń. Nie ma to jak wyciągnąć się na łóżku, co? Nie ma to jak dobrze się przeciągnąć. Ćwiczenia rozciągające czynią cuda. Nareszcie. Diabelskie jacuzzi. Teraz powłoka jest czarna jak... jak... E, hmm, smoła. Coś zaczyna się wykluwać. Dlaczego nie ma tu Arivalda? Rozbiłby je w puch jednym zaklęciem. Prawy. Bardzo przepraszam, czego panowie pilnujecie?
Niczego, jak widać.
To po co tu stoicie?
Tak, ćwiczymy sobie wartę.
Jakoś nie wierzę.
Diabłom nikt nie wierzy. Taki już nasz los.
No to może mnie przepuścicie?
Niestety.
Ha, więc jednak pilnujecie czegoś. Lewy.
Właśnie się zaczynam zastanawiać, dlaczego nie masz ogona. I różków jakoś nie widać.
Pozwólcie, że się przedstawię. Asmodeusz Balla Zebuba. Jednostka do zadań piekielnie piekielnych. Nasza specjalność to charakteryzacja. Muszę przyznać, że wykonujecie swoje obowiązki idealnie. Trzymać tak dalej, chłopaki. To ja już sobie pójdę.
Różek złamany, ogona nie ma.
Choć capisz nie wąsko.
Ten róg smok mi odgryzł.
Oj, kręcisz, kolego.
Ale to był strasznie silny smok.
Musiałby mieć sztuczną szczękę z żelaza, aby naruszyć róg.
No, y, smok był silny, ym, ale malutki. Ogon straciłem przez pewnego nekromantę.
Odciął?
Nie, wezwał mnie do pentagramu, a potem podstępem przybił ogon do podłogi i odesłał mnie z powrotem. Ale poza tym zrobił to szybko. To był bardzo szybki nekromanta. No tak, śmierdzę jak nikt.
Ale nie czuję ani strawionego robactwa, ani zakrzepłego guana, ani nawet zgnilizny moralnej.
Bo właśnie mm, wpadłem do wody, przypadkiem poślizgnąłem się.
Coś suchy jesteś jak na kogoś, kto właśnie wpadł do wody.
Czy musicie być takimi formalistami?
Lucyfer kazał pilnować, to pilnujemy. Szef też ma prawo odpocząć od polityki. Tylko ważne sprawy, powiedział.
Ja mam bardzo ważną sprawę.
Eee, tam! Każdy tak mówi. Choć z drugiej strony przyjmują teraz byle kogo. Ani piekielnego wyglądu, ani demonicznego zapału, ani lucyferycznego zaangażowania. Diabli tam! Słuchaj, może ty i jesteś diabeł, ale jeśli coś kręcisz, to Lucyfer zrobi nas w anioła. Wróć, jak dorośniesz.
Nie do pokonania, chyba że się ma do dyspozycji wściekłego słonia. Albo klucz. Trzeba mieć trochę oleju w głowie, a nie tylko pewność siebie.
O nie, mój drogi, myślisz, że się przed tobą ukorzę? Ale jesteś silny i mądry, mój ty bohaterze.
Mów dalej, dobrze ci idzie. Posiedzisz chwilę, to zmienisz zdanie.
A to dlaczego?
Brak mi najwyraźniej siły przekonywania.
Posłuchaj mnie teraz uważnie, choć to, co powiem, może cię zdziwi.
Poważnie, poważnie?
Bardzo, bardzo. Walczyłam jak mogłam. Nawet zdołałam kopnąć jednego w... no wiesz.
O chłopie.
Ale miał diabelnie twarde i chyba tylko posiniaczyłam sobie stopę. Byłam niesprawiedliwa i nieuprzejma. I to się więcej nie powtórzy. Słowo.
Może gdybyśmy udawali jednego człowieka, to by pomogło. Na przykład gdybyśmy się mocno przytulili.
Chyba oszalałeś. Żyłki pękają? Chyba nie potrzebujesz pomocy słabej kobiety. Zacisnę zęby i może to jakoś przetrzymam. Nie jestem już taką małą dziewczynką, za jaką mnie tatko uważa.
To na pewno. Poczekajmy jeszcze chwilkę.
Puść mnie!
Jeszcze sekundkę.
Puść mnie do diabła! Jacy silni strażnicy! Mm. Jak tylko rzucę okiem na Lucyfera, chętnie z wami dłużej porozmawiam. Pamiętajcie, trafiłam do piekła za wyjątkowo nieprzystojne rzeczy.
Uuu!
Szanowny panie Lucyferze.
Co za potworny smród.
O wielki Lucyferze! Lucyferze, panie piekła! Słyszysz nas? Lucyferze! Jesteśmy niesprawiedliwie więzionymi śmiertelnikami. Padliśmy ofiarą jednego z twoich demonów. Została wyrządzona nam straszna krzywda. I trzeba coś z tym fantem zrobić. Chcę odzyskać swoje ciało. Żądamy surowego ukarania winnych. Ktoś nas w ogóle słucha? To świństwo! Chcemy zemsty. Do licha ciężkiego, co za ignorancja.
Przebyliśmy taki kawał drogi, a ten stary dureń drzemie.
Lucyferze. Halo?
I za to należy ci się nagroda, a tym dwóm idiotom jakaś specjalna kara. Może małe przypalanko? Potem spokojnie porozmawiamy sobie o łamaniu, kruszeniu i wypalaniu.